Cześć, zapraszamy na Wydział Biologii i Biotechnologii SGGW. To jest młody wydział, ale bardzo prężny. Uczymy na kierunkach biologia, technologia biomedyczna, biotechnologia w języku polskim i w języku angielskim. To są kierunki nakierowane na rozwój biotechnologii na rynku i farmaceutycznej, i roślinnej. Pracę znajdą biolodzy w przeróżnych firmach, laboratoriach diagnostycznych, a nawet w popularyzacji nauki w czasopismach branżowych i ogólnokrajowych. Ze mną są studentki wszystkich kierunków i może powiecie trzy słowa, co trzeba, żeby dostać się.
No to tak, ja studiuję technologię biomedyczną i na te studia potrzebowałam takie matury jak biologia obowiązkowo oraz miałam trzy do wyboru jeszcze matury, to znaczy chemia, matematyka i fizyka.
Dziękuję.
Ja jestem z biologii i u mnie żeby się dostać, potrzebowałam maturę z biologii albo z chemii.
A na biotechnologię, tak jak na technologie biomedyczne, obowiązkowo biologia i trzy do wyboru, czyli chemia, fizyka bądź matematyka.
U nas się chyba dobrze studiuje.
Ja uważam, że świetnie jestem po pierwszym roku i wszystko zaliczone, świetny klimat, wspaniali ludzie.
Dokładnie, dokładnie. Ja to samo mogę powiedzieć.
I również potwierdzam i jeszcze chciałam powiedzieć, że co roku mamy takie wydarzenie jak RYK, czyli rozmowy jesienne o karierze i tam przychodzą do nas absolwenci naszych kierunków przyrodniczych i opowiadają właśnie o swojej karierze, co też zwiększa po prostu perspektywę, nie skupia się tylko na jednej gałęzi, tylko przedstawia wszystkie możliwości, co też daje takie natchnienie studentom i łatwiej się studiuje.
Dziękuję Ci bardzo za tą laurkę, ale chciałem też powiedzieć jedną ważną rzecz, że do nas przychodzą ludzie, którzy kochają laboratorium i my im pokazujemy, że praca w laboratorium, umiejętności i kompetencje, które zdobywają, pracując w laboratoriach na naszych kierunkach studiów, przydadzą się później w pracy laboratoryjnej. Dużo jest zajęć w laboratoriach?
Bardzo dużo ciekawych zajęć laboratoryjnych, naprawdę nie ma nudy, dużo nauki, dużo fajnych eksperymentów, jest super.
Bardzo dużo. I świetni wykładowcy.
Bardzo Wam dziękuję. Bardzo Wam dziękuję również.